Siema, jestem Xred. W dzisiejszym filmie powiem wam pięć ciekawostek na temat gry Among Us. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. A więc lecimy z koksem. Ciekawostka numer jeden. Jak wiecie, Among Us to gra komputerowa, wieloosobowa. Gra okazała się piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku na platformę Android. piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku studio wydało wersję na przenośną konsolę Nintendo Switch. dwa. Czy ta czapka wam czegoś nie przypomina? Otóż to jest to znany bohater z bajki The Fungies. Spójrzcie na te dwa zdjęcia. Czapeczka z gry Among Us i głowa głównego bohatera z bajki The Fungies są niemal identyczne. trzy. Among Us stworzyła firma o nazwie Innersloth L L C. W samej grze można kupić pety, takie jak ten piesek, czapeczki, albo i też skiny. Podobno, jak sądzą media, Among Us w dwa tysiące osiemnastym roku był najpopularniejszą grą. Jak widzicie, Among Us był wielką inspiracją dla wielu firm. cztery. Twórcy Among Us nie stworzyli tylko gry Among Us, ale też grę o nazwie Dig dwa China Free. Teraz na ekranie wyświetlają wam się screenshoty z tej gry. Dobra, z góry dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. A nie! Mamy jeszcze ostatni podpunkt. Ostatnia ciekawostka, numer pięć. No to lecimy do piąteczki. Ciekawostka numer pięć. A co w ogóle oznacza słowo Among Us? A więc, słowo Among Us oznacza między nami albo wśród nas. Coś w tym stylu.
A impostor? Impostor tym mianem określa się zjawisko psychologiczne powodujące brak wiary we własne możliwości. Czyli jednym słowem boi się, że ktoś jest lepszy od niego i dlatego zabija. I jeszcze crewmateci. Ich zadaniem jest wykonywanie misji, czyli tasków. Jeśli wykonają wszystkie taski, możliwe, że zwyciężą, ale mogą też wygrać wtedy, kiedy wyeliminują wszystkich impostorów. Dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i jeżeli wbijecie dwadzieścia łapek w górę, to robię ten sam film, tylko że z Fortnite'a. Okej, to elo!